Panie nasz Boże, jak wspaniałe jest Twoje imię na całej ziemi. W Tobie objawia się chwała większa niż niebo. Przez to, co słabe i niewinne, objawiasz swoją moc i uciszasz tych, którzy sprzeciwiają się Twojej drodze. Gdy patrzę na wielkość Twojego stworzenia, na księżyc i gwiazdy, które ustawiłeś, pytam, kim jest Syn Człowieczy, że uniżył się i stał się tak bliski ludziom.
Uczyniłeś Go na krótko mniejszym od aniołów, a potem otoczyłeś Go chwałą i godnością. W Jego ręce złożyłeś dzieła swoich rąk.
Wszystko poddałeś Jego panowaniu. Choć jeszcze nie widzimy pełni tego poddania, to widzimy Jezusa, tego, który przez cierpienie śmierci został uwielbiony, aby w Nim objawiła się Twoja łaska. Panie nasz Boże, jak wspaniałe jest Twoje imię na całej ziemi.